No to jest tradycja od wielu, wielu lat. Co prawda ja nie mieszkam już tu, <laughs> mieszkam w Radomiu już ponad 30 lat, ale jednak co roku staram się wykorzystać ten dzień tak, żeby przyjechać tu, no i tradycji dotrzymać.
Czy wiecie, co to jest ścięcie śmierci?
Tak.
Co to jest?
Że zabijają śmierć i śmierć wywożą konno.
Dlaczego tak robią?
Nie wiem.
To były piękne dni, po prostu piękne dni.
Co oznacza to ścięcie śmierci? Jedlińsk posiadał, jak był miastem, prawo wykonywania wyroków kary śmierci. Stąd też jest to takie nawiązanie do tej tradycji, a z drugiej strony śmierć uważana była za czymś, coś jest zło, co przynosi cierpienie, ból. I trzeba w tym okresie Wielkiego Postu, przychodząc na okres Wielkiego Postu, w karnawale zniszczyć to zło, oderwać się od tego zła. I symbolem tego zła jest śmierć. A więc teraz ma być już czas jak gdyby takiej wewnętrznej poprawy, życiem bardziej takim już wzajemnej życzliwości, w jakimś takim spokoju, opanowaniu.
Od wielu wieków praktycznie kusaki są taką tradycyjną, sztandarową imprezą tej gminy, tej miejscowości. Jedlińsk przez 330 lat posiadał prawa miejskie, od 150 ich nie ma. Próbujemy te prawa miejskie przywrócić temu miastu, dlatego chcemy tutaj, kultywujemy te nasze tradycje. I powiem tak, no wcześniej były różne okresy związane z kusakami, były momenty, że te kusaki w ogóle się nie odbywały. Natomiast od kilkudziesięciu lat wróciliśmy do tych tradycji. W tej chwili wracamy już nawet do tego, żeby ta impreza trwała 3 dni. Jest to kusa niedziela, kusy wtorek, kusy poniedziałek i kusy wtorek. Kusy wtorek kończy w ogóle całe te triduum takie związane z końcem karnawału. Co prawda nie jest to karnawał w Rio czy wenecki, ale na miarę naszej miejscowości Powiem tak, jest to jedyna impreza tego typu nie tylko w Polsce, ale i w kraju.
Oto śmierć prowadzą, stoi już na rynku, którą na gorącym złapano uczynku. Jak się do naszego miasta zakradała, by starych i młodych swą kosą ścinała.
Zetnijcie śmierć srogą, nic jej nie darujcie i nad nią się wcale, wcale nie litujcie. Ona nam zabiera i ojców, i matki, ona osieroca biedne małe dziadki. Ona nam zabiera i siostry, i braci, przez nią żona męża, a mąż żonę traci. Ona nam zabiera i córki, i syny, przez nią opłakują swe straty rodziny.
Jednych w wodzie topi, drugich ogniem pali. Od miecza jej giną i wielcy, i mali. A wojennym czasom bardzo ona rada. Ona bez litości ród ludzki zabiera. Niechajże nareszcie sama z nią umiera. Niechajże i nią kara okropna nie minie i na hańbę wieczną z ręki kata zginie.
A wtem sędziowie z miejsc swych powstają i taki wyrok na śmierć wydają.
Ponieważ śmierć jest nigdy nieużyta, bierze każdego i ani się pyta. Kosa jej ścina wszystkich bez różnicy, jak snopy w polu dojrzałej pszenicy.
Jak kwiatek na łące, jak dorodna trawa, niszczyć, zabijać, cała jej zabawa. Nie zważa na płacz, ani ciężkie jęki i każdy ginie z zabójczej jej ręki. Ginie i młodzian, i chorza dziewica, a bladość śmierci okrywa ich lica. Zgniliznę zmienia dorodne ich ciało, aby jej zemście zadosyć się miało.
Otóż za te zbrodnie liczne, za te rozbójstwa rozliczne, my sąd wyrok wydajemy w imię Boga, Ojca, Syna, na ścięcie ją skazujemy, nim minie 5. godzina. Teraz poszlijcie po mistrza! Macie już wyrok burmistrza! Czarnym węglem podpisany, niechaj będzie wykonany! Amen!
Gdy tak mówi kat czerwony i patrzy na wszystkie strony, każdy się trwoży i lęka, a biedna śmierć ciężko stęka. Pod płachtą nakryta klęczy, wzdycha i okropnie jęczy. Dzwoni suchymi zębami, kłapie drżącymi szczękami. On tymczasem mieczem machnie, tak ją w szyję mocno ciachnie, że od razu głowa spada i z głowy popiół się pruszy, a kot ucieka w miejsce duszy, a wszyscy krzyczą weseli, że śmierci głowę ucięli, że się już nad nią zemścili, że ją na zawsze zabili, że się już śmierci pozbędą, że już umierać nie będą.
Teraz zgodnie z tradycyjnym zapisem.
Złapana, osądzona, wyrok został wykonany, sprawiedliwie została osądzona zgodnie z prawem, a teraz chcemy ją złożyć na miejscowym cmentarzu.
Ufam, że żeście sprawiedliwie ocenili czyny tej śmierci, żeście wydali słuszny wyrok i go wykonali.
Tak,
Ja proszę,
ławnicy obradowali, rozprawiali nad prawem, wyrok był sprawiedliwy.
wyrażam zgodę i tę zgodę na piśmie potwierdzam własnoręcznym podpisem.
Bardzo proszę.
Wyrażam zgodę.
Udajemy się teraz na cmentarz, a jutro przyjdziemy do kościoła na posypanie głów popiołem.
Zapraszam jutro, od rana zapraszam jutro.
Mieszany.